Siemano, dzisiaj pogadamy sobie o tym, czy tak naprawdę tańsze V-dolce niż przez zakup w Fortnite istnieją i czy działają. Na samym starcie proszę Was o zostawienie łapki w górę, suba z dzwonkiem i wpisaniu kodu w sklepie. Będzie to dla mnie mega wsparcie. No i co? Przechodzimy sobie do tego, że na YouTube jest ogromny wysyp, jak zgarnąć V-dolce za darmo w pięć minut. To akurat nie, tu ziomek pewnie jakiś konkurs robi. Nowy argentyński sposób na tanie V-dolce po patchu. Nowa metoda na tańsze V-dolce Fortnite. Nowa metoda na tanie V-dolce sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Po pierwsze, ziomek dodał to siedem dni temu, mamy wrzesień, a on tu ma sierpień. No nieważne, w każdym bądź razie, czy tak naprawdę to działa? Tak, działa. I możecie faktycznie kupić, tak jak ziomek ma tu na miniaturce, dwadzieścia tysięcy V-dolcy za sześćdziesiąt złotych. Ale pierwsza, pierwsza, że tak powiem, yy, sprawa wygląda tak, że dostaniecie te V-dolce. Natomiast jeśli jesteście twórcą, twórcą Epica, czyli tak zwanie macie swój kod w sklepie, możecie robić customy i tak dalej. Yy, no i jeśli nagracie taki film, to prawdopodobnie Epic usunie wam kod. Yy, oprócz tego nie będę wymieniał po nazwach i nikach osób, które robią to, ale są osoby, które, że tak powiem, kupują V-dolce właśnie na sposób argent-, argentyński, turecki i tak dalej, i tak dalej. E, I rozdają wam te V-dolce. Rozdają wam V-dolce, które są nabyte legalnie, ale nie do końca. Ze względu na to, że przedmioty, które dostaniecie od takiego youtubera właśnie za V-dolce kupione w Argentynie, w Turcji i tak dalej, znikną z waszego konta. E, jak widzicie tutaj nawet już czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ludziom usuwało przedmioty, wyskakuje wam taki komunikat, że po prostu zabierają wam te rzeczy i zabierają wam te rzeczy, ponieważ V-dolce są zdobyte nie przez sposób zapłaty przez Epica. Tak, są one tańsze, ale znikają te przedmioty po, powiedzmy, czasami nawet do roku zajmuje Epicowi e, zabranie wam tych V-dolcy. E, no i tak czy tak, prędzej czy później stracicie skiny, które kupiliście za te pieniądze, czyli powiedzmy kupujecie za dwadzieścia tysięcy V-dolcy za te sześćdziesiąt złotych. I możecie wykorzystać je przez cały rok. Możecie wysłać mi gifta, ja ra-, również. Miałem sytuację, w której dostałem gifta od widza i były to kupione argentyńskie V-dolce. I ten przedmiot został mi zabrany. Nie pamiętam, to była jakaś emotka, ale został mi zabrany ten przedmiot.
Także generalnie jak chcecie faktycznie wysyłać mi gifty, to nie wysyłajcie mi giftów, które są z argentyńskich, tureckich czy innych ściąganych fałdolcy, ponieważ zostają one usuwane z konta. Zostaną, zostają usuwane przedmioty, zostają usuwane fałdolce, więc wydając te sześćdziesiąt złotych na dwadzieścia tysięcy fałdolcy, jedyne co macie to flex przed kolegami, że macie przez chwilę dwadzieścia tysięcy fałdolcy, a kiedy kolega powie wam, a pokaż tego skina, co kupiłeś rok temu, to ty go nie masz, bo nie masz ani fałdolcy, ani sześćdziesięciu złotych, które zapłaciłeś za dwadzieścia tysięcy fałdolcy, bo je straciłeś. Także pamiętajcie, że jedyną legalną, legalnym sposobem na zakup fałdolcy jest po prostu e, kupienie go ich tutaj e, lub po prostu wygranie w jakimś konkursie u youtubera, czy na przykład u mnie, czy, czy u jakiegoś większego, czy mniejszego twórcy, e, bo jest to jedyny legalny sposób. Jak widzicie, ja nie będę was oszukiwał, mam tysiąc osiemset fałdolcy, nic nie doładowywuję, gram codziennie w ratowanie, e, no i zdobywam te fałdolce. No bo nie widzę sensu kupowania wam rzeczy, żeby wam potem te rzeczy zniknęły. No bo nie ma sensu. Także pamiętajcie po prostu tak na przyszłość, że te fałdolce, które kupicie tutaj, bo oczywiście taki na przykład tutaj ziomek, który jest, on wam o tym nie powie, że fałdolce wam znikną z konta, no ale ja z własnych doświadczeń już to wiem, że te fałdolce znikają z konta. No oczywiście ja nie kupowałem tak, ale tak jak mówię, dostałem gifta od widza, który właśnie miał argentyńskie fałdolce i zostały usunięte. I jest też taki ziomek, który streamuje na TikToku i też wysyła właśnie za wygranie customów e, gifty z argentyńskich fałdolcy i też zostają one niestety usuwane widzom. Już dostałem taką, takie, takie informacje nieraz i to w ogóle jest chłop, który ma obecnie bardzo, bardzo wysokie zasięgi i jak ktoś mu pisze, że zniknęły mu przedmioty, to po prostu on nie odpowiada na to pytanie. Po prostu nic nie powiem wam. Straciliście, wygraliście fałdolce, ale ich nie odzyskacie. Tak w skrócie. Te fałdolce do was nie wrócą i ich już ponownie nie wygracie. A jak wygracie, to znowu stracicie. Także co? Pamiętajcie, przestrzegam was przed tym, no bo bez sensu w ogóle brać udział w takich customach. Eee, udział, jeśli i tak je stracicie. Więc jeśli chcecie jakkolwiek legalnie nabyć fałdolce, to tak jak mówię, trzeba zakupić je po prostu w sklepie Fortnite lub po prostu wygrać u kogoś jakiegoś customa i mieć po prostu zaufanie do tej osoby. Lub widzi, jak widzicie faktycznie, że ziomek ma czterdzieści tysięcy fałdolcy, codziennie wysyła gifty i co chwilę ma ponownie doładowane fałdolce, to możecie już wiedzieć, że prawdopodobnie jest to raczej sposób na tańsze fałdolce i te przedmioty i tak znikną z waszego konta. Także jak chcecie legalnie nabyć fałdolce, to albo wygrywajcie jakieś konkursy u mnie, czy u jakichś większych twórców, zakupcie je sobie po prostu przez Fortnite'a, a pamiętajcie, że i tak najtańszą opcją jest zakupienie po prostu e, pakietu startowego, jak co nowy sezon. Także to są najtańsze sposoby na V-dolce, bo innych nie ma, tak, które wam po prostu nie znikną. Także pamiętajcie o tym. Ja dziękuję wam za taki informacyjny, sześciominutowy film. Mam nadzieję, że zobaczyliście go do końca. Jeśli zobaczyliście go do końca, napiszcie w komentarzu pomarańcza, a ja przypnę wam serduszko. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i co? Siemano! I napisz w komentarzu, czy podoba ci się taki format.